Teraz Wam pokażę, jak wyliczyć idealny kąt prosty, ustawić, czy to na pile ukosowej, czy na pilarce, czy na sankach. Bierzemy sobie jakąś deseczkę, sklejkę. Musimy ją obciąć z czterech rogów, z czterech boków. I tutaj będzie piąte cięcie, będzie cięciem pomiarowym. Zaznaczamy tu góra, dół i mierzymy te dwa odcinki. Ok, teraz żeby wyliczyć kąt, o jaki musimy przestawić prowadnicę, to bierzemy te dwie grubości z jednej i z drugiej strony. To nam daje 2,43. I teraz te 2,43 dzielimy przez 4, czyli przez 4 cięcia. To nam daje 0,6075. To musimy podzielić przez długość tego odcinka, który nam został, czyli przez 222. To nam daje 0,0027 i to musimy pomnożyć przez długość prowadnicy, czyli 265 mm.
A prowadnica przykładnica ma długość 265, czyli to nam daje 0,72 w przybliżeniu. Czyli o tyle musimy przesunąć prowadnicę. Ok. Przestawiamy prowadnicę o tą wartość.